Bo. <laughs> Słuchajcie, czy żeby odgrywać postać, trzeba się przebierać?
I mieć taki brzydki nos.
Albo mieć coś dodatkowego? Niekoniecznie.
Znaczy, zależy w sumie gdzie, ale
Jeśli larpujecie, to na pewno tak, bo to jest fajna sprawa.
to by się przydało.
Natomiast jeżeli mówimy o haśle O jak odgrywanie, no to słuchajcie, wiele zależy tak na dobrą sprawę od was, od waszej drużyny, od waszego mistrza gry i od tego, jakie zasady stołu przyjmiecie.
Jak odgrywanie.
Jeśli chcecie się przebierać, jeśli chcecie zakładać zęby, żeby <laughs> odgrywać postaci wampirów, dlaczego nie? Natomiast w grach fabularnych tak naprawdę dużo częściej chodzi o to, żeby grać głosem.
Tak. Ale
Żeby opisywać też, co robi postać.
tak. Jest właśnie jedna ważna kwestia według mnie, taka dotycząca odgrywania, dlatego że często my deklarujemy, co robi nasza postać, a zamiast deklaracji powiedziałbym kolejne o jak opisy. Opisujcie to, co robi wasza postać. Wczujcie się w tą scenę i zróbcie to plastycznie, żeby można było sobie wyobrazić, nie? Więc zamiast po prostu deklaracji uderzam go mieczem, można opisać, jak wasza postać robi zamach, opisać mimikę jej twarzy, nienawiść rysującą się na widok wroga i później powiedzieć, jak z góry opuszcza swój błyszczący miecz na przeciwnika. I to jest o wiele bardziej klimatyczne i o wiele ciekawsze.
Przede wszystkim pamiętajcie o emocjach, pamiętajcie o bohaterach, których stworzyliście, po to właśnie, żeby oni mieli w sobie życie, mieli w sobie to RPGowe życie, które wspólnie tak naprawdę pozwala nam poczuć właśnie, że te gry fabularne wspólnie dają nam tą niesamowitą przygodę i zabawę.
Tak, ale pamiętajcie też, że nie musicie wzbijać się na żadne poziomy, nie musicie nikogo zachwycić swoim odgrywaniem, że będzie wręcz miał zaparty
Dech?
dech w piersiach, tak. <laughs> Tak, ale chodzi o to, że po prostu grajcie tak, jak potraficie.
<laughs> Tak jest.
Nie musicie nawet modulować głosu. W zasadzie to jest jakaś dodatkowa rzecz.
Słuchaj, grywamy w tej chwili online. Są narzędzia, które pozwalają nam zmienić głos.
Zamiast opisywać, że słyszycie głos przez telefon, który jest zmieniony, przecież można tak naprawdę użyć takiego filtru, który zmieni nasz głos, żeby brzmiał, jakby on był przez telefon. Jeżeli mamy ryczeć jako bestia, to też możemy to zrobić. Albo możemy odegrać w jakiś sposób ten głos, co może wychodzić różnie. Jednym wyjdzie mniej śmiesznie, drugim bardziej. Nie jest to ważne. Jeżeli my będziemy wspólnie zgadzali się na to, żeby przyjąć taką, a nie inną metodę, no to hello, przecież to o to chodzi.
Tak, nie bójcie się odgrywać, ale kiedy to robicie, starajcie się robić jak najbardziej barwnie i jak na najwięcej zmysłów oddziaływać, dlatego że jeżeli zrobicie to w sposób sugestywny, jeżeli naprawdę wejdziecie w tą postać i będziecie próbować jakby odwzorować ją, to naprawdę będzie bardzo ciekawie.
Róbcie to też w sposób przemyślany. Pamiętajcie, taki też konsekwentny na dobrą sprawę, żeby się nie okazało, że wprowadzicie jakąś manierę postaci, jakąś jedną rzecz w jej głosie, o czym na przykład później przy kolejnej sesji zapomnicie.
Tak.
Więc jak już coś wprowadzać, to robić to konsekwentnie i też po prostu z głową, też żeby po prostu nie przesadzić, żeby się też nie zamęczyć, nie zmusić się do tego, żeby przez całą sesję odgrywać głos krasnoluda, kiedy na przykład nie jest to dla nas wystarczająco łatwe ani komfortowe, bo taki, a nie inny aparat mowy mamy. Więc biorąc pod uwagę nasze możliwości, odgrywajmy najlepiej jak potrafimy.
Tak, środków macie dużo, możecie próbować, możecie eksperymentować. To też jest fajna sprawa, ale przede wszystkim czujcie się z tym dobrze i komfortowo, będziecie mieli wtedy najwięcej przyjemności.
Tak jest.
Cóż, do zobaczenia w następnych odcinkach.
Trzymajcie się.
Pa.
Cześć. Idź umyj twarz. Żebyś nie dostał tego
Znaczy, rozumiem.
parcha, bo ja to miałem. Ja jako pierwszy założyłem.